Witam serdecznie, kochani. Dlatego zapraszam wszystkich do czytania Słowa Bożego Biblii. Dlatego ja czczę, wychwalam dzisiaj Świętą Trójcę, bo dzisiaj jest szabat. Szabat shalom dla Świętej Trójcy Abba Jahwe. Szabat shalom dla Świętej Mamusi i Majak, Ruach HaKodesh i Yahushua HaMashiach, Ducha Świętego, Boga Jezusa Chrystusa. Czczę Trójcę Świętą w jednym duchu. Abba Jahwe, Yahushua HaMashiach i Duch Święty Ruach HaKodesh. Halleluja, Duch Święty osobą żeńską, nasza mamusia i Majak. Chwała do Świętej Drogocennej Mamusi i Majak. Halleluja, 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 halleluja. Chwała, chwała do Abba Jahwe. Halleluja, halleluja. Chwała, chwała do Yahushua HaMashiach. Halleluja, halleluja. Chwała, chwała dla drogocennej mamusi i Majak Ruach HaKodesh. Halleluja, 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 halleluja. Chwała, chwała dla Świętej Trójcy, Boga Jahwe, Mesjasza Yahushua i Ducha Świętego Ruach HaKodesh. Halleluja, halleluja. Kocham Cię, Ojcze Jahwe, całym sercem, całą duszą, wszystkich sił. Kocham Ciebie, Yahushua HaMashiach. To jest prawdziwe imię Mesjasza Jezusa Chrystusa, nasz kochany Zbawiciel. Kocham, miłuję całym sercem naszą mamusię i Majak, Ruach HaKodesh. Halleluja, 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 halleluja. Amen. Kochani, niech te słowa dotykają waszego serca, naszego, bo nasz Mesjasz Yahushua, nasz kochany Jezus Chrystus, Yahushua HaMashiach, nasz kochany, cudowny, jak kocham Yahushua, kocham Ci Jezu Chryste, Yahushua HaMashiach, to jest prawdziwe Twoje imię, kochany Zbawicielu całym sercem, kochany przyjdź Yahushua HaMashiach, przyjdź, kocham Cię, miłuję Cię, uwielbiam Cię, kochany Zbawicielu Królu, to dajesz życie, cierpiałeś każdy ból, każdą rana, każde cierpienie, kochani, czytajcie Słowo Boże, Biblię i misję MyTwin. Ja wam podaję link pod każdym filmikiem, czytajcie. Chwała Abba Jahwe, Hush Ima jak.